Znajdujemy się właśnie przed Howard University, gdzie swój wiec miała Kamala Harris, która dosłownie przed chwilą opuściła całe wydarzenie. Jest godzina pierwsza trzydzieści czasu lokalnego, czyli około siódmej trzydzieści w Polsce i już mamy pierwsze reakcje, które napłynęły od polskich polityków, między innymi od kandydata na prezydenta naszego kraju Sławomira Mentzena, który napisał: Uwielbiam zapach przerażenia Lewicy o poranku i jeszcze ten bitcoin na najwyższym w historii. Swojego komentarza udzielił też Roman Giertych. Obudziliśmy się w nowej rzeczywistości geopolitycznej. Nowym prezydentem U S A zostanie najprawdopodobniej Donald Trump. Brawo dla Radosława Sikorskiego, który pokazał pełen profesjonalizm, spotykając się z przedstawicielami obu partii w U S A. Te relacje są dzisiaj szczególnie ważne, napisał Giertych. Swojego komentarza udzielił też prezydent Warszawy oraz możliwy kandydat na prezydenta Polski Rafał Trzaskowski.
Ja od miesięcy powtarzam, że my powinniśmy być gotowi na każdy scenariusz. Jeżeli jesteśmy państwem odpowiedzialnym i suwerennym, a jesteśmy, jeżeli jesteśmy państwem, które ma szerokie kontakty międzynarodowe, jest gotowe na każdy scenariusz.
Ale czy nie jest tak, że trudno być gotowym na scenariusze pisane przez Donalda Trumpa, bo nawet być może on sam nie wie, jakie to są scenariusze?
Donald Trump dosyć realistycznie zawsze mówił o bezpieczeństwie, a mianowicie mówił, będziemy pomagać tym, którzy biorą za siebie odpowiedzialność. Polska w tej chwili wydaje największe pieniądze w NATO po Stanach Zjednoczonych na swoje bezpieczeństwo, prawie pięć procent P K B. Dzisiaj Polski nie da się pominąć, jeżeli rozmawia się o bezpieczeństwie europejskim, ba, nawet bezpieczeństwie światowym. Polska bierze za siebie odpowiedzialność. Polska jest państwem absolutnie kluczowym, jeżeli mówimy o wspieraniu Ukrainy, jeżeli chodzi o geopolitykę w naszym regionie. W związku z tym myślę, że Trump nie będzie miał wyjścia. Będzie z nami utrzymywał stosunki, a to, że one będą partnerskie, ja jestem spokojny.
Na reakcję Trzaskowskiego zareagowała posłanka Lewicy Anna Maria Żukowska, która napisała: no raczej nie zerwie z nami stosunków dyplomatycznych, bo i po co miałby to robić. Swojego entuzjazmu nie kryją także europosłowie oraz posłowie Konfederacji, między innymi Ewa Zajączkowska-Hernik, która napisała, że w Stanach Zjednoczonych wygrała demokracja. Swojego komentarza udzielił także Konrad Berkowicz właśnie z Konfederacji, który napisał: U S A robi się czerwone i nie mam to na myśli komuny. Zapowiada się dobrze, nawet bardzo dobrze. Co ciekawe, Berkowicz przywołał także reakcję Tomasza Lisa, którą przed chwilą przytaczaliśmy. Specjalnie zerwałem nockę, żeby móc towarzyszyć mu w tym doniosłym wydarzeniu. Ktoś wie, co się dzieje z Tomaszem Lisem? Po tym, jak Lis zareagował na zwycięstwo Donalda Trumpa, Konrad Berkowicz napisał: w końcu doczekaliśmy się orędzia, a już się zacząłem martwić. Życzę panu miłego dnia, tygodnia i miesiąca, no i oczywiście zdrowia. Pozdrawiam serdecznie, napisał Berkowicz. Obszerny komentarz dodał też Tomasz Lis, który znany był z promowania kandydatki demokratów, a napisał: to nie jest wynik wyborów dobry dla Ameryki, Zachodu, Europy, Ukrainy i Polski. Zapadł jednak werdykt zgodny z wolą Amerykanów i trzeba to po prostu uszanować. Ameryka nie chce prezydentki czarnoskórej kobiety, woli skazanego przestępcę, oszusta, kłamcę i seksistę.
Jej prawo, może mieć Polska Dudę, to Ameryka może Trumpa. Większy kraj, większy rozmach. Z Ameryką i tak musimy trzymać, z taką jaka jest, innej nie ma. Co ciekawe, na jego wpis odpowiedział od razu prezes Stowarzyszenia Tak dla C P K Maciej Wilk. Normalizowanie nazywania przestępcą, oszustem i kłamcą prezydenta supermocarstwa, a przy tym głównego sojusznika i gwaranta Polski, to faktycznie genialny pomysł. Harris przegrała dokładnie przez takie elity i autorytety, jakie na gruncie polskim personifikuje Tomasz Lis, napisał Wilk. Już po ogłoszeniu zwycięstwa Donalda Trumpa zareagował także prezydent Andrzej Duda, który napisał: Gratulacje, panie prezydencie Donald Trump, udało się.